Uroczystość zesłania Ducha Świętego. Już pierwsze zdanie pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich podaje nam w pewnym sensie klucz albo odpowiedź na pytanie, kiedy i dlaczego przychodzi Duch Święty. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. A więc musi upłynąć pewien czas, nie może to być wcześniej. Trzeba ten czas zostawić Bogu, to On ostatecznie podejmuje decyzję, kiedy zesłać swego ducha. Muszą być razem, są wszyscy razem na tym samym miejscu. Autor używa trzech określeń bardzo podobnych, żeby powiedzieć, jaka bardzo to była mocna wspólnota. Oni są wszyscy, nie że kogoś brakuje. Są razem, to znaczy nie są przeciwko sobie, bo mogą być wszyscy jak na Wigilii, ale być przeciw sobie. Mogą być nie na tym samym miejscu, a oni są na tym samym miejscu, a więc element poświęcenia czasu, element fizycznego trudu, element bliskości też cielesnej, relacyjny jest w tym szalenie ważny. To jest wspólnota, która od dziesięciu dni się modli. sto dwadzieścia osób modli się razem, jest, są z niewiastami, są z, są z Maryją, są apostołowie, jest Piotr. Oni są wszyscy razem na tym samym miejscu, a więc wspólnota, wspólnota, która jest bardzo ze sobą zjednoczona i wspólnota, która zostawia czas Bogu. Modli się i zostawia czas Bogu. To jest w pewnym sensie naczynie czy przestrzeń, do którego przychodzi Duch Święty. I mamy oczywiście Ducha Świętego z Chrztu Świętego, mamy z bierzmowania, przychodzi Duch Święty w naszych osobistych natchnieniach, ale warto by pomyśleć, czy kwestia tego, tego, że nie zawsze żyjemy we wspólnocie wszyscy, że za dużo tych braków, że nie zawsze jesteśmy razem, czasem jesteśmy przeciwko, że nie zawsze jesteśmy na tym samym miejscu, czy to nie powoduje, że w nas jest mało ducha, że ten Duch Święty do nas nie przychodzi. Zadbajmy o, z punktu widzenia ludzkiego o tę jedność między nami, a Bóg zadba o to, żeby nam zesłać ducha. W Psalmie sto czwartym psalmista dzieli się taką bardzo prostą wiarą, że to Duch Boży sprawia, że wszystko żyje. Że kiedy Pan Bóg odpiera stworzeniom ducha, to one marnieją, tak jakby każdy oddech nasz, również mój teraz, był oddechem Ducha Świętego, Ducha Bożego. Kiedy, kiedy Pan Bóg zabiera ten oddech, Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego, to ludzie giną, marnieją, zamieniają się w zwłoki, potem po prostu w kościotrupy, że tak naprawdę nic z nas nie zostaje bez ducha. Stwarzasz je, mówi psalmista, stwarzasz stworzenia, napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. To znaczy Duch Święty jest odpowiedzialny za stworzenie, Duch Święty jest odpowiedzialny za to, żeby było życie. Nieraz się mówi, że ktoś jest taki bez ducha, taki wątły, taki po prostu wegetujący. To, to Duch Święty jest absolutnie, można powiedzieć, pierwszym motorem życia, dlatego tak bardzo warto modlić się do Niego i tak bardzo się też nie dziwimy, kiedy Ojciec Święty Jan Paweł drugi wzywał Ducha Świętego na placu Zbawiciela w Warszawie, żeby przyszedł, zstąpił i odnowił oblicze ziemi, tej ziemi, bo On ma taką moc, moc po prostu stwórczą.
W drugim czytaniu z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów dowiadujemy się, że jest wielkie napięcie w człowieku między pragnieniami ciała a pragnieniami ducha. Że jak idziemy za, za pragnieniami ciała, to są konkretne z tego powodu uczynki. I pisze Paweł o nierządzie, nieczystości, wyuzdaniu, bałwochwalstwie, czarach, nienawiści, sporach, zawiści, gniewie, pogoni za zaszczytami, niezgodzie, rozłamie, zazdrości, pijaństwie, hulankach. Tych czynów jest bardzo wiele, ale tak samo wiele jest czynów, jeśli idziemy za duchem, kiedy poddajemy się pod władzę ducha. Owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Chodzi o to, żeby może w dniu tak świętym i pięknym jak dzień dzisiejszy znaleźć trochę czasu, żeby sobie zrobić taki rachunek sumienia, odpowiadając na pytanie, kto tobą rządzi. Czy tak naprawdę tobą rządzi ciało, czy tobą rządzi duch, czy patrzysz na owoce, czy uczynki, czy możesz powiedzieć, czego jest więcej, co przeważa. Jak widzimy, nie jesteśmy tylko duchowi, nie jesteśmy tylko cieleśni, ale żebyśmy sobie zdali sprawę, co pochodzi od ciała, a co pochodzi od ducha. Być może to będzie też jakiś początek naszego wewnętrznego nawrócenia, czy decyzji, żeby jednak być dużo bardziej duchowym człowiekiem. W Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale Jezus mówi do swoich uczniów, że jak ześle ducha Parakleta, ducha tego, który jest pocieszycielem, ale który jest obrońcą, który się wstawia za uczniami, jest rzecznikiem samego Boga, no to ten duch doprowadzi was do całej prawdy, bo teraz jeszcze znieść nie wszystko możecie. I tu się odsłania genialna prawda o tym, że my w życiu dorastamy, że tak jak nie wszystko mówimy małym dzieciom, bo nie wszystko potrafią ogarnąć, tak samo w szkole nie wszystko tłumaczymy od razu małym dzieciom, bo nie wszystko potrafią ogarnąć, ale jak dorosną, to naprawdę to zrozumieją nawet takie trudne rzeczy z matematyki, fizyki, które wcześniej by się nie śniło, żeby, żeby zrozumiały. Więc chodzi o też taką cierpliwość wobec siebie, że dorastasz, Bóg pozwala ci dorastać i Bóg daje ci ducha po to, żeby cię prowadził po prostu jak nauczyciel do tego, żebyś dojrzał w chrześcijaństwie, żebyś dojrzał w wierze, żebyśmy po prostu byli bardziej dojrzali, bardziej świadomi niż byliśmy wcześniej. Dziękujmy dzisiaj Duchowi Świętemu za to, co je, za to, że jest. Pozwólmy Mu się prowadzić i prośmy Go naprawdę o to, żebyśmy na starość, albo przynajmniej z wiekiem, no byli chociaż o trochę bardziej dojrzali w wierze niż wtedy, kiedy zaczynaliśmy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.